Witam Państwa w wiadomościach ełckich. Przedstawimy Państwu najważniejsze wiadomości z ostatniego tygodnia. Od dłuższego czasu w Ełku młodzież boryka się z problemem nudy, mimo wielu atrakcji organizowanych przez samorząd naszego miasta. Po wielu zgłoszeniach funkcjonariusze Straży Miejskiej postanowili zaradzić temu problemowi. Od jakiegoś czasu regularnie odwiedzają miejsca, w których spotyka się młodzież i dostarczają im rozrywek.
Hej! Pozwoliłem?
Ale mają
Co wy tutaj robicie?
Co? Co wy robicie tutaj?
Nudzimy się!
I co? I nie macie czym się zająć?
Nie.
Nie macie. Zaraz będziecie mieli czym się zająć. Proszę.
Ej, chłopaki! Weźmy dziesięć okrągli! Panowie wychodzą, tak!
Czy jedna z naszych największych atrakcji turystycznych straci klientów? Powodem tej sytuacji może być nietypowy gość, który zamieszkał w wagonie ełckiej kolei wąskotorowej. A oto film nadesłany przez świadka nietypowego zdarzenia. A teraz łączymy się z naszym reporterem, który jest w terenie i przeprowadza sondę uliczną. Halo, Szymonie?
Dzień dobry, nazywam się Szymon Grygo. Dzisiaj zapytamy mieszkańców naszego miasta, czym jest Ełk.
Ełk jest cudownym miastem, w którym można miło spędzić czas, szczególnie podczas wakacji, ponieważ jest tu wiele atrakcji, no i mamy super jezioro.
Czym jest dla pana Ełk?
Miastem, do którego przyjechałem po buty.
Miejscem, gdzie mieszkam, gdzie żyję, gdzie pracuję, gdzie znalazłem żonę, co prawda nie bezpośrednio, ale w pobliżu.
Hmm. Miejscem, w którym można wypocząć, no i żyć.
To jest nasze miasto i mi się podoba, no i są ładne place zabaw.
A teraz wiadomości sportowe. W jednym z ełckich supermarketów odbyły się wyścigi samochodów na pilot. Cieszyły się one wielkim zainteresowaniem wśród dzieci, jak i dorosłych. Zobaczmy, jak radzili sobie zawodnicy. Na koniec prognozę pogody przedstawi prezydent miasta Ełku.
A oto pogoda dla naszego miasta. I tu dobra informacja. Na wszystkich osiedlach będzie panował doskonały klimat dla Ełczan, gości i inwestorów.
To już wszystkie wiadomości. Dziękujemy Państwu za uwagę i do zobaczenia w Ełku.